Nie wiem czemu, ale tak jakoś myślałem, że wejdzie jednak sama, nie?
Stary, ja już przekonany byłem. Że tyle czasu tam stała, że ja mówię, dobra, zajebiście. I nagle bum. Nie wiem, jak to porównać. 5 sekund, dwie najbardziej skrajne emocje, jakie możesz mieć. Jestem tu zły tylko na siebie, że tyle rzeczy powiedziałem, ważnych dla mnie i powiedziałem to z serca, serio. A ona jakby powiedziała, że się cieszy, że to mówię. Stary, no gdyby wiedziała, że coś jest nie tak, to ona by nie chciała iść ze mną do tej kryjówki. Powiedziałaby, słuchaj, nie chcę iść, bo jest tak, a ona dzień po kryjówce idzie i jest pewna, że chce z chłopem zostać. Dzień po tym, jak byliśmy w łóżku, wiesz. No to nie jest dla mnie to do końca normalne.
I jest mi też mega przykro z tego powodu i jak nie wiem czemu, ale nie potrafię spojrzeć na Paulę. Nie potrafię do niej podejść, przytulić ją, powiedzieć spoko Paula, nic się nie stało.
No po prostu mogła to wcześniej zakończyć.
No.
A nie, ale ona też się zaczęła wkręcać, przytulać, przychodzić, całować. Wiesz, tu po klacie, po szyi. No,
Wiesz co to jest, ty ją...
parę razy się tak odpaliliśmy trochę, wiesz, tam w łóżku, że naprawdę ona przejmowała inicjatywę i było miło, naprawdę, wiesz, jakby nic tam się nie wydarzyło, ale no, dla mnie to był sygnał, że też laskę ciągnie, rozumiesz?
No. A rozmawiałeś z nią wczoraj?
No co?
Rozmawiałeś z nią wczoraj?
No ona chciała porozmawiać, tylko że ona mi nic nie powiedziała.
Ona ci spojrzała w ogóle w oczy wczoraj, jak weszła?
Co ty, kurwa? Też tchórzostwo takie, nie? Że tak włosami się zasłoniła, żeby jej nie było widać, jak siedziała obok, wiesz co chodzi? Jej decyzja szanuję. Ja wiem, kim jestem i myślę, że jeszcze gdzieś tam znajdę swoje szczęście.